Mnóstwo zieleni, kwiatów i kwitnących krzewów. Tak wyglądają najpiękniejsze ogrody i działki, które nagrodzone zostały w konkursie na najpiękniejszy przydomowy ogród w gminie Żarów oraz najpiękniejszą działkę rodzinnych ogrodów działkowych.
Jest sporo pracy, no ja jestem na emeryturze, także mam czas i jak tylko jest okazja i siły są, <laughs> to wychodzę tutaj i sobie dłubię.
A praca właśnie w ogródku wymaga dużego zaangażowania i wysiłku?
Tak, tak.
A to jest przyjemność dla pani?
Dla mnie przyjemność. Nie przeszkadza. Jak nie mam siły, to nie przychodzę. <laughs> Nie robię.
A jakie roślinki tutaj u pani rosną?
No różne. Jak Państwo widzicie, są rododendrony, są kwiaty wsadzane do doniczek. Tutaj są dwie duże kule. To są jałowce. To są moi dwaj synowie. <laughs> Były wsadzone, jak mieli po 6 lat, także mają teraz 46 lat.
Przez kilka tygodni komisja konkursowa odwiedzała ogrody uczestników, którzy zgłosili się do konkursów.
Wszystko wymaga procesu pomałego plewienia, sadzenia, dbania, no czas, po prostu czas.
A kto jest autorem projektu tego ogródka, bo jest wspaniały?
Tutaj mąż główną rolę odgrywał, projektując ten ogród, no a ja już tutaj dopełniam resztę. Kwiaty, krzaczki, plewienie, hakanie.
A czy praca w takim ogródku sprawia przyjemność?
Dla mnie to jest naprawdę bardzo przyjemne. Uwielbiam to i każda wolna chwila, jaka tylko mam, czasami nawet się zrywam z pracy, żeby przyjechać <laughs> wcześniej, coś tam poplewić, pokosić, powsadzać. No i oczywiście kocham kupować kwiatki.
20 lat tutaj już urzędujemy, ale generalnie z żoną w tygodniu nie mamy za bardzo czasu, tylko pracujemy tutaj w weekend.
A co możemy u pana na ogródku zobaczyć? Może coś dobrego zjeść? Z owoców?
No, z owoców za bardzo, mamy 3 jabłonki tylko, które w tym roku po tych nieszczęsnych przymrozkach nie wydadzą żadnych owoców. No, można sadzić boróweczkę, będzie uszczknąć malinkę i truskaweczki.
Podczas spotkania w Urzędzie Miejskim w Żarowie nagrody mieszkańcom wręczali burmistrz Przemysław Sikora oraz pomysłodawczyni konkursu Marta Jarosz z Urzędu Miejskiego w Żarowie.
To jest fajne, że wracacie, że nie startujecie tylko raz i koniec, tylko że próbujecie cały czas. Więc dziękuję wam za to, dziękuję, że dbacie, że jesteście i cieszę się, że my możemy was nagrodzić za to wszystko, za to wasze zainteresowanie.
W konkursie na najpiękniejszy przydomowy ogród pierwsze miejsce zajęli państwo Małgorzata Bernat i Lesław Łabiak, a wyróżnienia otrzymali Alicja i Adam Zawada, Wioletta Mróz, Aurela Wójcik oraz Jan Sołtysiak. W konkursie na najpiękniejszą działkę rodzinnych ogrodów działkowych pierwsze miejsce wywalczył Piotr Zadrożny, wyróżnienie otrzymała pani Halina Książek. Wszyscy uczestnicy konkursu otrzymali atrakcyjne nagrody rzeczowe oraz vouchery, które ufundowane zostały przez sponsorów. Gospodarstwo rolne Marian i Regina Ciepli, Roszady Kwiatów i Warzyw oraz Mariola i Artur Żelaźni, Szkółka Drzew i Krzewów Ozdobnych. Ponadto każdy z uczestników otrzymał także dyplom, domek dla owadów oraz dorodne krzewy pięknych roślin. Organizatorem konkursu był Urząd Miejski w Żarowie. Gratulujemy wszystkim uczestnikom konkursu. Każdy z odwiedzanych ogrodów prezentował inny styl. Jedne zachwycały bogactwem kwiatów, inne pięknie utrzymaną zielenią, okazałymi drzewami czy pomysłowo wkomponowaną małą architekturą.